Ring wolny, runda pierwsza.
No i przed nami półmetek Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów dwadzieścia sześć w Wyszkowie. Pierwszy z braci Rykaczewskich, Jan, pojawił się w klatce, to ten pan w czerwonym kasku, czerwonych rękawicach. Jego rywalem Dmytro Drandalush, reprezentujący Fight Club Radzymin, zawodnik pochodzący z Ukrainy. No i trzeba od razu tutaj zwrócić uwagę na to, że dysponujący również świetnymi warunkami fizycznymi zawodnik z Radzymina. Teraz mocna akcja z jednej i z drugiej strony pokazuje nieprzepisowe kopnięcie Rykaczewski. No Rykaczewski, jego widzieliśmy przecież też wielokrotnie na warszawskich grandach, na ligach, na zawodach centralnych. No to jest właśnie to nowe pokolenie Kuźni Mistrzów prowadzone przez Kacpra Sarnackiego, tego fightera z poprzedniego pokolenia, który ma za sobą występy między innymi na grandach, na Grandzie Pro, czy też organizacji Halny Fighting Organization. Bardzo mocno ta pierwsza runda jak do tej pory. Zrywa się doping dla Janka Rykaczewskiego. Mieliśmy chwilę przestoju w tym pojedynku. Z krótkim zwarciem, w którym kolanem zaatakował Dmytro Drandalush. Teraz świetna kombinacja po zejściu, lewy, prawy. Doszedł celu, tutaj wzywa Paweł Deluga, wzywa Błażej Sarnacki do tego, żeby Rykaczewski mocniej poszedł i zaatakował. dziesięć sekund do zakończenia rundy pierwszej. Jeszcze panowie wpadli nam w klincz w końcówce. No próbuje, próbuje ruszyć, skrócić dystans Rykaczewski, ale łapie się w te kleszcze zostawione przez Dmytro Drandalusza.
Szanowni Państwo, Państwu pragnę przypomnieć i zachęcić do korzystania z punktu gastronomicznego, który znajduje się przy wejściu na halę.
No i zakończyła nam się runda pierwsza.
Tam również toczy się walka o, o lepsze jutro i powrót do zdrowia Darii, przyjaciółki Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów. Bardzo serdecznie zachęcam. Ring wolny, runda druga.
Rozpoczynamy rundę drugą. Jan Rykaczewski, Kuźnia Mistrzów Wyszków, czerwona rękawica, czerwony kask. Jego rywalem niezwykle utytułowany reprezentant Fight Club Radzymin Dmytro Drandalush, który wywodzi się z Kicklightu.
No i zobaczmy, jak ten kicklight, te tytuły, które zdobywał Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Polski, sprawdzą się w K jeden M. No, mocno, mocno trafił wysokim kopnięciem chwilę kryzysu Rykaczewskiego, ale już rusza do przodu ten młody podopieczny Błażeja Sarnackiego. On to jest niezmordowany niczym ruska wiertarka zawodnik z Wyszkowa, który teraz już gdzieś tam widzimy powoli krwawienie z nosa, próby backfistów, jakby ten plan na walkę nie do końca wypalał, no ale jeszcze nie przesądzajmy, jeszcze tyle pojedynku przed nami. No coraz obficiej to krwawienie, przygląda się temu sędzia, chyba będzie interwencja sanitariuszy, tak jest. A nie, wystarczy ręcznik jednak tylko. No i zaraz walka będzie kontynuowana, ale moment na pewno na złapanie oddechu dla jednego i dla drugiego. Rusza znów do przodu Drandalush. No trzeba powiedzieć jasno, że Ukrainiec tutaj naprawdę bardzo dobrze korzysta z tych warunków fizycznych. Też nie robi dużo wiatru w ringu. Raczej te wszystkie ciosy, kopnięcia wymierzone, wycelowane. No jestem ciekawy skuteczności tego młodego zawodnika reprezentującego klub z Radzymina. Sekundy już do końca rundy drugiej. Na siatce zamknięty Drandalush, ale dobrze sobie radzi Ukrainiec.
Ring wolny, runda trzecia.
No i czekamy już, aż narożnik zawodnika z Radzymina wyjdzie z klatki. Jan Rykaczewski, czerwony narożnik, jego rywal, Ukrainiec reprezentujący Fight Club Radzymin Dmytro Drandalush. Drandalush to już dobrze zaczął kopnięciem z nogi zakrocznej. Próba obrotówki w wykonaniu Rykaczewskiego. No próbuje, próbuje wszelkich sposobów, żeby naruszyć rywala podopieczny Błażeja Sarnackiego. Teraz dobry prawy w wykonaniu Rykaczewskiego doszedł celu. Jest niskie kopnięcie. No i zobaczmy, czaruje, czaruje, ale to musi wchodzić, to musi mieć wymowę, jeżeli ma zamiar wyjść z tego pojedynku zwycięski Jan Rykaczewski, bo naprawdę jest w tej chwili bardzo, bardzo ciasno zapewne na kartach punktowych, a Ukrainiec, można powiedzieć, że nawet lekko prowadził do tej pory, bo wyglądał naprawdę świetnie.
Ilość ciosów celnych zacna. No i, ale tutaj teraz w końcu punktuje, jest. Mocno ruszył teraz do przodu Rykaczewski. No jakby już trochę opuściły siły Dmytro Drandusza. Cały czas gdzieś na siatce oparty Ukrainiec, a koncert Jana Rykaczewskiego w rundzie trzeciej trwa. Tu jeszcze wciąż jest rzeczywiście daleko do tego, żeby mówić o absolutnej dominacji, ale zdecydowana przewaga zawodnika z Wyszkowa. Kolejne kombinacje dochodzą celu. I koniec. Trzy rundy za nami.
Usłyszany przez Państwa gong oznacza zakończenie walki numer cztery.
Oddajmy głos sędziom. No i kto lepszy? Czy Jan Rykaczewski, czy Dmytro?
Nagrodę Rykaczewski! Puchary dla zawodników wręcza pani Ewa Bartosiewicz, przewodnicząca Rady Powiatu oraz, oraz pan Dariusz Sawko, pan dyrektor oddziału Banku Spółdzielczego w Wyszkowie.